Gość Radia Lublin.
Polskie Radio Lublin, szesnaście minut po godzinie ósmej. Ryszard Majewski, dzień dobry, kłaniam się Państwu. Witam również naszego gościa, pułkownik Dariusz Dachowicz z Dowództwa Wojsk Specjalnych, wykładowca w Katedrze Nauk o Bezpieczeństwie Państwowa Wyższa Szkoła Zawodowa w Chełmie jest naszym gościem. Witam pana.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Panie pułkowniku, czterdziesty ósmy dzień inwazji Rosji na Ukrainę i wydaje się, że ten punkt zwrotny, ta bitwa, o której mówi się już od kilku dni, jest coraz bliżej, czyli że wojna wchodzi w tę fazę decydującą.
Tak, rzeczywiście po wycofaniu się znacznych sił z rejonu Kijowa Rosjanie zaczęli przegrupowywać siły i uznali, że nie będą w stanie prowadzić tak szeroko zakrojonej operacji, tak szeroko zakrojonych działań jak dotychczas. I w związku z tym skoncentr- postanowili skoncentrować się na wschodzie Ukrainy. W mojej ocenie od początku konfliktu, od początku wojny, Rosjanie głównie parli do tego, żeby z jednej strony opanować Kijów, jeżeli się to uda. Okazało się to niemożliwe, a z drugiej strony wyrąbać sobie korytarz do Krymu, lądowy korytarz. I jest to teraz realizowane, niestety z żelazną konsekwencją, za co płaci Mariupol. A plan, określam to jako plan B, po prostu odcięcie jak największej części wschodniej Ukrainy. W początkowym okresie działań, w początkowym okresie wojny myślę, że mieli apetyt na całą wschodnią Ukrainę, ale teraz zrozumieli, że nie posiadają tylu sił i środków, żeby swoje zamiary zrealizować. I myślę, że zostali również zaskoczeni przez stronę ukraińską determinacją obrony ukraińskiej i skutecznością tej obrony. O ile
Chociaż pojawiły się, chociaż pojawiły się też takie opinie, że po y, zwycięskiej bitwie, tutaj mówimy o stronę rosyjską, y, walka o Kijów jeszcze nie jest przesądzona. Być może Kijów będzie kolejnym, kolejnym punktem, kolejnym miejscem.
ja nie mówię, ja nie tak, rzeczywiście pojawiają się takie informacje w różnych źródłach, które wskazują, że priorytetem na razie stał się Wschód, ale Kijów nie jest tematem zamkniętym. Oczywiście to z historii nawet, patrząc z historycznego punktu widzenia, kiedy odnosi się zwycięstwa? Wtedy, kiedy opanowuje się stolicę przeciwnika. To takie wymierne, wymierny sukces wtedy, kiedy się odbywa defiladę, zresztą wojska rosyjskie, jak wynika z tych informacji, które docierają do nas, żołnierze rosyjscy, którzy szturmowali tam od strony Szturmowali Kijów od strony północnej, od, od, atakując z północy. Dysponowali również mundurami galowymi, które miały być wykorzystane do parady na...
Na ulicach Kijowa. Panie pułkowniku, nie wiem, czy się, nie wiem, czy się słyszymy, bo yy, krótka przerwa techniczna, ale chyba się słyszymy i chyba się widzimy.
Tak, tak, ja słyszę, ja słyszę pana bardzo dobrze.
Panie pułkowniku, to przegrupowanie, o którym, tak, to przegrupowanie, o którym pan powiedział, yy, na czym polegało?
Więc
Oprócz tego, o którym, o te, o tej, oprócz tej rzeczy, o której pan wspomniał, czyli wycofania części wojsk, yy, to także, że tak się wyrażę, odświeżenie armii, to także wprowadzenie do walki, tak, nowych oddziałów.
chodzi o to dział. Przede wszystkim został również ogłoszony w sposób niejawny pobór w, w Rosji i w ten sposób rozpoczęto uzupełnianie jednostek, które były wycofywane z frontu. A druga rzecz to po prostu zaczęto łączyć pododdziały, czyli te jednostki, które były wycofywane z frontu, w jednostki, które będą w stanie prowadzić operacje. Ocenia się, że Rosjanie zgromadzili dotychczas około trzydziestu do czterdziestu taktycznych grup bojowych. Taktyczna grupa bojowa, czy w sensie taktyczna grupa bojowa to jest siła batalionu. Batalion, batalionowa grupa bojowa to jest około między sześćset a osiemset osób, w zależności od tego, jaki, jaki jest jej skład, czy jest tam przewaga sił pancernych, czy jest tam przewaga sił zmechanizowanych. I no jeżeli to pomnożymy tylko, no to jeżeli mamy trzydzieści razy osiem, to jest dwadzieścia cztery tysiące, jeżeli pomnożymy, jeżeli tą górną granicę przyjmiemy, no to jest to trzysta, trzysta trzydzieści dwa tysiące. Nie jest to w mojej ocenie siła, która byłaby w stanie mm, wykonać to zadanie, które przed nią stoi, aczkolwiek Rosjanie będą na pewno zdeterminowani i widać, że wyciągają wnioski z tego, co stało się w okolicach Kijowa i myślę, że te działania ich będą poprzedzone silnymi czy intensywnymi działaniami i artylerii, i lotnictwa, ale również teren, o ile teren w rejonie Kijowa sprzyjał obrońcom, to teraz teren niestety jest bardziej otwarty i sprzyja wykorzystaniu wojsk pancernych i zmechanizowanych. Nieliczna liczba, liczba, nie, niewielka liczba miejscowości, które mogą być bronione, ale pewnie będą omijane, również no, będzie powodowała to, że te miejscowości będą celem rosyjskiego ataku.
Putin zmienia również dowódców, również na tym najwyższym szczeblu. Czy to oznacza, że za tymi decyzjami idą również decyzje o tej zmianie strategii, o której pan wspomniał?
Myślę, że ta zmiana dowódcy nastąpiła dlatego, że do tej pory to dowodzenie było takie rozmyte i linia, linia ta ataku strony rosyjskiej to było blisko trzy, ponad trzy, około czterech tysięcy kilometrów, więc bardzo, bardzo rozciągnięty front w stosunku do tych sił, które zostały zaangażowane oczywiście. I brak jednolitego dowodzenia, czy też nastawienie na takie kierowanie tymi siłami, które miały być przywitane przez Ukraińców jako wyzwoliciele, no nie przyniosła, jak widać, nie przyniosła oczekiwanych przez Rosjan efektów i bardzo dobrze, że tak się stało.
Mówi tak.
Ten, ten nowy dowódca jest doświadczonym dowódcą, bo też właśnie, tak, właśnie w Syrii i niestety, co musi budzić pewne, pewien niepokój, tam w Syrii Rosjanie nie, nie zwracali uwagi na cywilów, nie zwracali uwagi na przestrzeganie prawa humanitarnego konfliktów zbrojnych.
Syria.
Nie
Ale do tej pory, ale do tej pory też nie przestrzegali, biorąc pod uwagę Mariupol, o którym pan wspomniał, Bucza, te y, miejsca, które no, świadczą y, pewnie bezsprzecznie o tym, tak.
tutaj Rosjan usprawiedliwić. Ja uważam, uważam, uważam to, co, to, co się stało w Buczy, w Borodiance, właśnie co się dzieje w Mariupolu, za bestialstwo. Uważam, że to jest, to, co oni robią, jest niegodne. Nawet nie przychodzi mi przez gardło słowo żołnierze w stosunku do Rosjan, bo żołnierz to jest człowiek, który walczy, ale walczy z honorem i zachowuje pewne zasady. Natomiast nawet nie wiem, nie wiem jak, jakich, jak, jakich powinienem nazywać. Ukraińcy nazywają ich orkami. Natomiast no, nie wiem, <laughs> mam tutaj duży dylemat.
No właśnie, Ukraińcy pałają wielką chęcią zemsty za to, co wydarzyło się w tych miejscowościach, o których pan wspomniał. Zatem to może dodać takiego, do takiej dodatkowej siły w czasie tej wojny, w czasie tej walki, która na pewno nastąpi.
Mam nadzieję, że tak będzie i wcale się nie dziwię, że takie, takie nastroje w, w armii ukraińskiej panują. Mam tylko również żywie nadzieję, że pomimo tego, że czasami w takich sytuacjach człowiek zachowuje się irracjonalnie, nie dojdzie do sytuacji, w której będą ta, ten, ten, ta reakcja strony ukraińskiej będzie zbyt drastyczna. Zresztą jest to, byłoby to wpisanie się w narrację rosyjską, bo pojawiały się takie fake newsy, fake Materiały, które pokazywały żołnierzy rosyjskich zatrzymanych przez żołnierzy ukraińskich, którzy byli ranni, których niby torturowano, mówię niby, bo, bo nie, nie ma na to żadnych dowodów ani żadnych materiałów. Więc widać, że ta walka informacyjna trwa z obu stron. Na razie wygrywają ją Ukraińcy i robią to bardzo skutecznie, bardzo precyzyjnie i również mam nadzieję, że tak to dalej będzie realizowane. Nie bez znaczenia jest oczywiście też w tej operacji posiadanie określonych informacji dotyczących lokalizacji sił strony przeciwnej i tutaj też po raz pierwszy chyba dwa dni temu pan sekretarz Austin stwierdził jednoznacznie, że strona amerykańska udziela, przekazuje informacje wywiadowcze stronie ukraińskiej.
I do tej sprawy powrócimy już za chwilę. W tej chwili bardzo dziękujemy słuchaczom Polskiego Radia Lublin. Ciąg dalszy naszej rozmowy już za moment w internecie, na stronie internetowej Polskiego Radia Lublin, a także na naszym profilu na Facebooku. A przypomnę, pułkownik Dariusz Dachowicz z Dowództwa Wojsk Specjalnych, wykładowca w Katedrze Nauk o Bezpieczeństwie Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej w Chełmie, jest gościem słuchaczy Polskiego Radia Lublin i słuchaczy, i internautów. Panie pułkowniku, powiedział pan o tej pomocy, o tym wsparciu ze strony między innymi Amerykanów. To jest niezwykle ważne w prowadzeniu wojny przez wojska ukraińskie. To nie tylko wojska ukraińskie, to także spora grupa żołnierzy, którzy przyjechali, którzy przybyli na Ukrainę, żeby bronić niepodległości tego kraju.
Tak, oczywiście. Duża, duża grupa woluntariuszy postanowiła dołączyć do, to się nazywa, ta jednostka nazywa się chyba Gruzińskim Legionem, ale też stworzono takie, takie, takie jednostki złożone z obcokrajowców, które walczą na rzecz Ukrainy i które wspierają siły ukraińskie w realizacji ich zadań i robią to, z tego co wiem, bardzo skutecznie. Są to zazwyczaj jednostki złożone z doświadczonych żołnierzy, posiadających doświadczenie bojowe, które no, przydaje się na Ukrainie i które jest przez Ukraińców właściwie wykorzystane. Więc myślę, że to jest właściwe działanie. Generalnie jestem przeciwny czemuś takiemu jak działania najemnicze, ale nie są to działania najemnicze, bo najemnik za swoje działania dostaje pieniądze i uzyskuje kontrakt, a ci ludzie walczą Tak jakby z własnej, z własnej nieprzymuszonej woli i wspierają naród, który został napadnięty.
Panie pułkowniku, w czasie naszej rozmowy padła nazwa Konwencja Genewska. Przestrzeganie tej konwencji w, przez armię, przez wojsko, przez żołnierzy, przez prawdziwych żołnierzy jest niezwykle ważne. Tymczasem bombardowanie i ostrzeliwanie obiektów cywilnych, bomby kasetowe i informacja obrońcy Mariupola donoszą o wykorzystaniu przez Rosjan trującej substancji. To są informacje przekazywane przez stronę ukraińską, dodajmy, co jest też niezwykle ważne, bo dementowane te informacje są również przez Kreml, przez Rosję. Jakie znaczenie we współczesnej wojnie ma konwencja genewska?
Wie pan, powinna ona gwarantować stronom właśnie brak ataków na obiekty cywilne, brak ataków na ludność cywilną, brak ataków na infrastrukturę krytyczną dla danego, dla danego obszaru czy dla danego państwa w celu właśnie zapewnienia bezpieczeństwa ludności cywilnej, czy też na miejsca kultu religijnego. Jak widać, frustracja strony rosyjskiej jest tak daleko posunięta, że postanowiła nie przestrzegać żadnych zasad. Zresztą ja nie wiem, czy Rosjanie mają podpisane wszystkie protokoły, które obowiązują w ramach tego prawa konfliktów zbrojnych. Wydaje mi się, że niestety nie i dlatego dopuszczają się stosowania tego typu uzbrojenia i sprzętu wojskowego, te, tego typu uzbrojenia. Oczywiście nie zwalnia to z dowódca na każdym szczeblu powinien przede wszystkim myśleć, a tutaj widać po prostu bestialstwo i widać to, że ta armia w zasadzie nie zmieniła swoich reguł, powiedziałbym, od czasu wojny tysiąc osiemset dwunastego roku, kiedy stosowała taktykę spalonej ziemi, broniąc swojego terytorium, ale następnie już wcześniej, czy już później oczywiście w Czeczenii, w, w, w Gruzji, w Syrii, dwa tysiące czternasty rok w Ukrainie. Te wszystkie elementy były powtarzane i obecnie również w czasie tych działań wojennych bestialstwo i jest po prostu wytłumaczeniem bezsilności i braku postępów w sferze militarnej.
Panie pułkowniku, są zapowiedzi już od dłuższego czasu zapowiedzi tej bitwy o Donbas i Ługańsk. Czy nie jest to też ze strony Rosji taka akcja propagandowa, żeby przestraszyć Ukraińców, żeby prężyć muskuły, żeby pokazać swoją siłę i No, równolegle trwają przecież negocjacje. Czy to nie ma wpłynąć na przebieg tych negocjacji?
Myślę, że Rosjanie liczą na to, czy teraz jest taka faza działań zbrojnych, że Rosjanie będą parli, będą starali się uzyskać jak największe korzyści terytorialne w Ukrainie i wtedy odtrąbić swój, odtrąbią swój sukces. Być może dziewiątego maja Putin ogłosi to na placu przed Kremlem i wtedy Rosjanie powiedzą, dobrze, to możemy usiąść do stołu z Ukraińcami. Ukraińcy znowu mówią, że nie będzie żadnych ustępstw terytorialnych. I mam nadzieję, że nie nastąpi też coś takiego, że zostanie, zostanie strona ukraińska przymuszona przez pewne państwa do tego, żeby do tych ustępstw, żeby te ustępstwa były. Tak, tutaj przytoczę rok tysiąc, przepraszam, dwa tysiące piętnasty, porozumienia mińskie, kiedy to niestety Ukraińcy mieli oddać praktycznie władzę nad dwoma swoimi obszarami, właśnie Ługańsk, Ługańsk i Donieck, po to, żeby, po to, żeby wypełnić te porozumienia mińskie. Mam nadzieję, że teraz nikomu z cywilizowanego świata nie wpadnie do głowy, żeby takie sugestie w stosunku do strony ukraińskiej były realizowane.
Szef kancelarii prezydenta Zełenskiego stwierdził, że bitwa o Donbas i Ługańsk będzie najważniejszym momentem toczącej się wojny. Kiedy pana zdaniem, jako doświadczonego żołnierza, ta bitwa może się rozpocząć?
Ze wszystkich analiz, które, które tutaj, do których miałem dostęp, ze wszystkich tych materiałów, które, które przeglądam, wynika, że to jest około no, dwa do trzech tygodni, bo strony jeszcze gromadzą siły i strona ukraińska, i strona rosyjska, tak jak pan redaktor zaznaczył, jeszcze nie są w tej fazie gotowości, dopiero przygotowują się. Mam nadzieję, że zdąży, że, że państwa Zachodu, NATO, Unia Europejska, Stany Zjednoczone, oczywiście Wielka Brytania zdążą z dostawami tych, tego zasadniczego sprzętu, który jest niezbędny stronie ukraińskiej do prowadzenia skutecznej, skutecznej obrony. I jak wynika na razie z tych analiz, to relacje, stosunek sił jest mniej więcej jeden do jednego, więc ponownie jest zachwiany w stosunku do tego, co mówią zasady sztuki wojennej. Oczywiście Jako były żołnierz wojsk specjalnych chcę podkreślić, że to, to my, żołnierze wojsk specjalnych, mówimy, że pierwsza zasada to brak jakichkolwiek zasad, <laughs> ale niestety, o ile my tak sobie możemy powiedzieć, bo my wykorzystujemy troszeczkę inne elementy, jak zaskoczenie, szybkość, precyzję i tego typu elementy, to no, w tego typu wojnie pozycyjnej, takim starciu klasycznym raczej nie powinno się tego łamać, bo po prostu prze...
No tak.
no, daje się szansę stronie przeciwnej na zwycięstwo.
Mówi się o tym,
Nie mam nic, nie mam nic przeciwko temu, żeby Ukraina wygrała.
panie pułkowniku, y, pojawiają się też takie opinie już na koniec naszej rozmowy, że będzie to najwa- najważniejsza, największa bitwa współczesnego świata, bo nawet nie Europy, od czasów drugiej wojny światowej. Jakie mogą być, tak na koniec dzisiejszej rozmowy, skutki tej bitwy? Mówię o skutkach dla Europy i dla świata.
Mam, jestem, jest, jeżeli zacznijmy od scenariusza takiego y, najbardziej pesymistycznego. Jeżeli Rosja by wygrała tą bitwę, to Putin się nie zatrzyma. Pójdzie po resztę Ukrainy, być może odtworzy siły i pójdzie dalej. I będzie, będzie chciał dążyć dalej. Będzie chciał przejść dalej w kierunku zachodnim. Jeżeli wygra Ukraina, to mam nadzieję, że w końcu mini, upadnie mit niezwyciężonej armii rosyjskiej i państwa Zachodu zrozumieją, że Rosja, im słabsza Rosja, słabsza Rosja jest lepszym rozwiązaniem dla Zachodu niż Rosja w obecnym, o obecnym statusie i o, o obecnych uprawnieniach. Ja pójdę jeszcze dalej. Ja myślę, że czas również pomyśleć o czymś takim jak przewartościowanie pewnych sytuacji w Organizacji Narodów Zjednoczonych, gdzie po drugiej wojnie światowej państwa ustaliły, że jest pięciu stałych członków Rady Bezpieczeństwa. Dzisiaj ta formuła jest sztucznie utrzymywana, bo państwa, część z tych państw, które tam są, chociażby Rosja, niestety nie jest już mocarstwem w takim ujęciu, w jakim była w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym.
Panie pułkowniku, bardzo dziękujemy. Przypomnę, pułkownik Dariusz Dachowicz z Dowództwa Wojsk Specjalnych, wykładowca w Katedrze Nauk o Bezpieczeństwie, Państwowa Wyższa Szkoła Zawodowa w Chełmie. Dodam jeszcze, że żołnierz, dowódca elitarnego Gromu był dzisiaj... Go...
Nie, nie, nie. Nie Gromu, tylko pierwszego pułku specjalnego komandosów, ale żołnierz Gromu, tak.
A właśnie, to, to już żołnierz Gromu, tak jest. Także już mamy y, sprecyzowane wszelkie informacje na temat naszego rozmówcy. Panie pułkowniku, bardzo serdecznie panu dziękujemy i do usłyszenia.
Bardzo dziękuję, panie redaktorze, bardzo dziękuję państwu, życzę miłego dnia.
Radio Lublin.